Cześć! Bohaterem tego odcinka będą resolvery. Resolver to funkcja lub metoda definiowana w schemacie API, która zwraca wartość dla typu lub pola. Resolver może zwracać obiekt, wartość skalarną, taką jak string czy number, lub obietnicę. W tym pierwszym przypadku dochodzi do rozwiązywania właściwości zwracanego obiektu, natomiast w drugim wykonanie zostaje zakończone. I w sytuacji, gdy resolver zwraca wartość null, wykonanie zostaje zatrzymane natychmiast. Domyślam się, że w tym momencie niewiele Ci to mówi. Aby zrozumieć dokładnie, jak działają resolvery, potrzebujesz zrozumieć, jak działają zapytania w GraphQL. Otóż każde zapytanie przechodzi przez trzy fazy: parsowania, walidacji i wykonania. Parsowanie polega po prostu na przetłumaczeniu zapytania na tak zwane abstrakcyjne drzewo składniowe. Wygląda to mniej więcej tak. Po lewej stronie mamy zapytanie, a po prawej strukturę AST, która jest interpretacją tego zapytania. Walidacja polega na porównaniu AST do definicji schematu. I na końcu dochodzi do wykonania, czyli procesu przejścia przez AST. Od głównej gałęzi, zwykle jest to query, poprzez wykonanie wymaganych resolverów i zwrócenia odpowiedzi. To właśnie w procesie wykonania do gry wchodzą resolvery. Pozwól, że pokażę Ci to na przykładzie. Poza głównym typem query mamy tutaj definicję filmu oraz reżysera. I co ciekawe, występuje pomiędzy nimi powiązanie. Mianowicie film posiada reżysera, a reżyser filmy. Sama struktura schematu powinna być dla Ciebie jasna, o ile oglądałeś poprzedni odcinek. Podczas gdy schemat dokładnie opisuje pola, argumenty i typy, brakuje tutaj określenia, skąd dokładnie te dane mają zostać pobrane. I właśnie tą brakującą rolę pełnią resolvery. W tym momencie bardzo proszę Cię o szczególną uwagę. Wyobraź sobie, że każde z tych pól to funkcja lub metoda poprzedniego typu zwracająca następny typ. Czyli tytuł jest metodą typu movie i zwraca kolejny typ. W tej sytuacji jest to typ skalarny. Poniżej reżyser jest metodą typu movie i zwraca typ director. Wtedy dochodzi do rozwiązania kolejnych metod znajdujących się w tym typie. Więc tak jak Ci powiedziałem, zapytanie GraphQL wykonywane jest od głównego typu do momentu, aż zostaną zwrócone wartości skalarne lub wartość null. Mam nadzieję, że w tym momencie jest to już dla Ciebie jasne. Ostatnią rzeczą, którą trzeba wiedzieć, jest fakt, że musimy napisać resolvery dla każdego z tych pól. Wyjątek stanowią pola, które znajdują się tutaj. W tym przypadku, jeżeli nazwy tych pól odpowiadają właściwościom obiektu, który zostaje zwracany, nie musimy samodzielnie pisać resolverów. W tym pliku zapiszemy nasze resolvery. Mamy tutaj również dwie tablice, które będą udawać bazę danych. W takim razie utwórzmy nasz pierwszy resolver. Jego zadaniem będzie zwracanie listy filmów.
Podaję nazwę właściwości i zapisuję funkcję, która będzie zwracać listę filmów. Podobnie robię z reżyserami. I potrzebujemy jeszcze dwóch resolverów zwracających pojedyncze filmy i pojedynczego reżysera. W tym przypadku nie jest to tak oczywiste. Zwróć uwagę, że przekazujemy tutaj argument. Funkcja, którą tutaj zapisujemy, przyjmuje cztery argumenty. Pierwszym z nich jest obiekt reprezentujący rodzica, czyli generalnie poprzedni typ. Następnie mamy przekazane argumenty oraz kontekst. Kontekst to bardzo użyteczny obiekt, który żyje tak długo, jak zostaje wykonywane zapytanie. Dzięki niemu jesteśmy w stanie przekazywać różnego rodzaju informacje pomiędzy resolverami. Zwykle zapisujemy w nim informacje dotyczące np. autoryzacji. I ostatni argument to info. Jest to bardzo rzadko wykorzystywany argument zawierający szczegółowe informacje dotyczące zapytania. W tym miejscu nie pozostaje nic innego, jak przeszukać tablicę filmów i zwrócić ten, do którego pasuje identyfikator. Analogiczną funkcję zapisuję dla reżyserów. No tak, i w tym miejscu powinienem odwoływać się do drugiego argumentu. Sprawdźmy teraz, jak działają zapytania. Faktycznie pisząc takie zapytanie, otrzymujemy listę filmów. Czyli to pole wykonało resolver, który zapisaliśmy tutaj. Została zwrócona lista filmów oraz pola, o które zapytaliśmy. W praktyce dla każdego z tych pól również zostały wykonane resolvery. Natomiast jak powiedziałem wcześniej, nie musieliśmy ich definiować. Oczywiście możemy to zrobić, jeżeli tylko mamy taką potrzebę. Ok, tutaj mamy jeszcze tylko jeden mały problem. Istnieje powiązanie pomiędzy filmami a reżyserami. Teoretycznie mogę tutaj zapytać o reżysera tego filmu. Wykonanie tego zapytania oczywiście zwróci błąd, ponieważ GraphQL nie do końca wie, co ma zrobić z tym polem. Aby to naprawić, musimy zdefiniować odpowiedni resolver. Spróbujmy to teraz naprawić. Aby to zrobić, musimy napisać oddzielne resolvery dla pól Director oraz Movies dla poszczególnych typów. Zwróć uwagę, że w tym momencie argument parent wskazuje na typ movie. Dzięki temu jesteśmy w stanie odczytać numer ID reżysera filmu, o który pytamy. W tym miejscu przechodzimy przez listę reżyserów i porównujemy ich numer ID z numerem ID reżysera konkretnego filmu. Myślę, że to powinno być dla Ciebie jasne. To samo musimy zrobić w odwrotnej sytuacji.
W związku z tym, że reżyser może posiadać wiele filmów, nie szukamy tutaj pojedynczego elementu, tylko filtrujemy całą listę i zwracamy elementy pasujące do warunku. W porządku, zobaczmy, jak to teraz działa. Przy każdym filmie znajduje się teraz nazwisko reżysera. Ze względu na to, jak zostaje wykonane zapytanie GraphQL, możemy teraz również zapytać o listę filmów każdego z tych reżyserów. I teoretycznie powinno to działać, ale wygląda na to, że mamy jakiś błąd. I faktycznie, filtrujemy tutaj listę reżyserów, a powinniśmy listę filmów. Teraz powinno być ok. I zgoda, w tym momencie to zapytanie nie ma większego sensu. No chyba że do pojedynczego reżysera mielibyśmy przypisanych wiele filmów. W tym momencie gorąco zachęcam Cię do tego, abyś pobrał kod źródłowy tego projektu i sam sprawdził w praktyce, jak to dokładnie działa. Kod do repozytorium projektu znajdziesz w opisie tego filmu. Teraz jak zwykle dziękuję Ci za uwagę i gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Pamiętaj proszę, że jeśli chcesz mi podziękować, otwórz w tym momencie swojego Facebooka i powiedz o moim kanale jednemu swojemu znajomemu. Dzięki raz jeszcze i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!